Mecz najniższej versus najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. Dzisiaj wybierzemy się na dwa spotkania. Jednym z nich będzie mecz B-klasy, a więc można powiedzieć najgorszej ligi w Polsce, oraz mecz Ekstraklasy. Jak się okazało kilka tygodni później na stadionie Mistrza Polski. Zobaczymy mecze, porównamy przygotowania do nich, organizację i wiele czynników, które znajdują się w danej lidze. Będziemy się widzieć nawet z piłkarzem Ekstraklasy. Oglądaj więc do końca, a w komentarzu napisz B-klasa lub Ekstraklasa. Ja przypnę serduszko. Tak więc niechronologicznie zacznijmy od B-klasy. Spotkanie Sokoła Chwaliszew z rezerwami Astry Krotoszyn. Końcówka maja, sobotnie popołudnie, mecz zaczynał się o godzinie szesnastej. Chwaliszew, a więc mała miejscowość, wieś blisko Krotoszyna i to tutaj miejscowy Sokół walczy w B-klasie. I gdy przyjechałem, to o dziwo byli już goście, czyli zawodnicy z Astry Krotoszyn. Gospodarze dopiero się zbierali. Linie i siatki w bramkach już były, a murawka nie wyglądała źle.
Godzina przed meczem i są rozstawiane chorągiewki. I w sumie czy czegoś więcej potrzeba na takim meczu B-klasy? Chorągiewki są, linie są już wcześniej wyrysowane, są siatki w bramkach, niczego więcej nie potrzeba.
Tak więc za dużo się nie działo tę godzinę przed. Oj, będzie widać różnicę między meczem Ekstraklasy. Przed meczem udało mi się też wejść do szatni Sokoła i kurde fajnie, bo widać było starania.
Aż tak nie.
Ale no ładnie to wygląda.
No jak na B-klasę to zajebiście to wygląda przygotowanie i wszystko.
Sam...
Koszulki były od razu rozwieszone w szatni, która mieściła się w takim oto kontenerze. Ale klimacik. Tak też wywieszono baner. Jeden baner. Wystarczyło. Byli też bohaterowie meczu, Oli i Maja, których kojarzycie z filmów na moim kanale.
Będzie to mecz przyjaźni, ale na boisku będzie walka.
Obaj grali przeciwko sobie i ten mecz zobaczycie w osobnym materiale.
A więc moje pierwsze spostrzeżenia, jeśli chodzi o organizację tego meczu w B-klasie. Mecz zaplanowany na godzinę szesnastą. Ja tu przybyłem już czternasta czterdzieści pięć, więc i tak o wiele później niż na mecz Ekstraklasy, którego organizacja o wiele, wiele wcześniej się zaczyna. Były linie, były siatki w bramkach, tylko stawiano chorągiewki w narożnikach. Ale to, co najśmieszniejsze, to jest to, zawodnicy obu zespołów mi powiedzieli, że jeśli sędzia będzie szybciej, w sensie mówili, że oby był szybciej, bo wtedy jest szansa, że szybciej zaczną mecz. Rozumiecie to?
Niesamowite. Około trzydzieści minut przed meczem zawodnicy wyszli na rozgrzewkę i puszczono muzykę z głośnika.
Ponad pół godziny do meczu, już obie drużyny w strojach. No i to nie jest jakaś drużyna ekstraklasy, że ma inne stroje rozgrzewkowe, dresy, jakieś tam jeszcze przyrządy specjalne treningowe dopięte. Oni od razu w tych meczowych oczywiście tu trenują, no i tak już będą grać. No nic dziwnego w sumie w tych niższych ligach. Kibiców na razie jest tu mało, <laughs> można powiedzieć. Siedzą tylko młodzi tacy widzowie, no i w sumie ja. Parkowanie samochodów za tą częścią boiska, za bramką jest dość niebezpieczne i to w B-klasie.
A samo spotkanie? Jeden sędzia główny, dwóch liniowych. Gdy była kontuzja, to była jedna osoba z torbą, apteczką, która reagowała i pomagała. A po takich wykopnięciach na próżno było szukać chłopców od podawania piłek.
No i przy takiej sytuacji tu nie ma chłopców od podawania piłek, ale jedna jest tutaj na środku, o.
No i byli kibice. Było ich słychać, więc fajnie.
Było gorąco, więc sędzia również pamiętał o przerwach na picie.
I sędzia pije boczny, i zawodnicy.
A między połowami Sokół nawet nie schodził do szatni. Odprawa w rogu boiska z dala od kibiców i gości. Chyba nie do pomyślenia w wyższych ligach.
No i po meczu muzyka odpalona.
Na końcu rozpalono grilla.
Jest po prostu kiełbaska już. Czyli o to mi chodziło, że to jest inny klimat niż w Ekstraklasie. I też ma swój klimat, i też jest fajnie.
Jedzono więc kiełbaskę i pewnie pito... No. A cały mecz zobaczycie w osobnym filmie, bo przecież wystąpili w nim naprzeciw siebie Oli i Maja. Rywalizowali o specjalną nagrodę. Subskrybuj, aby nie przegapić, bo film niedługo na kanale. Mecz B-klasy więc zaliczony, przyszedł czas na mecz najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce, spotkanie Ekstraklasy. Lech Poznań Puszcza Niepołomice, a ja miałem przyjemność zobaczyć od środka organizację takiego wydarzenia. Mecz zaplanowany był na godzinę dwudziestą piętnaście, a na stadion przybyliśmy już o siedemnastej. Wraz z moim operatorem otrzymaliśmy pamiątkowe koszulki z naszymi imionami i ksywkami. Dlatego bardzo miło, dzięki wielkie.
Prezencik, moi drodzy. Zobaczcie to. Koszuleczka z moją ksywą. No nie dało się chyba lepiej. Numer dwanaście, a jestem Kamcio jedenaście. Ale to dlatego, że jestem dwunastym zawodnikiem i na pewno o to chodziło.
I wyszliśmy na poziom murawy.
Czyli, moi drodzy, tak wygląda miejsce, w które nie może uwierzyć mały Kamil, że ten duży Kamil już tutaj stoi i patrzy na ten stadion właśnie z widoku murawy. Mały Kamil w dwa tysiące jedenastym roku, mając dziesięć lat, płakał pod kołdrą, gdy Lech odpadł w dwumeczu ze Sportingiem Braga, a teraz jestem tutaj i to jest niesamowite.
Następnie dowiedzieliśmy się, jak wygląda proces zapewnienia bezpieczeństwa na stadionie. Już przed siedemnastą trzydzieści gromadzili się stewardzi, a potem mogliśmy nawet wysłuchać odprawy bezpieczeństwa. Podawano w niej informacje dotyczące liczby kibiców, gości, która brama, trybuna jest zamknięta, która otwarta, co się dzieje w przerwie meczu i tak dalej. Niesamowita maszyna, która musi być zarządzana i kontrolowana, bo jednak nie jest to mecz B-klasy, na który przyjdzie trzydzieści osób, a jednak trzydzieści tysięcy. Wow. Poruszaliśmy się więc po stadionie, zauważyliśmy też to, jak ludzie się znają. Czuć było fajną atmosferę. Ludzie, którzy żyją tym klubem i znają się od lat.
Tak wygląda stadion drużyny, która no tutaj od wielu, wielu, wielu lat w Polsce jest jedną z najlepszych, można to powiedzieć śmiało. No i też w tym sezonie walczy o mistrza. Zobaczymy, kiedy ten materiał wyjdzie, ale mam nadzieję, że już jest mistrzem Lech.
Udało się też porozmawiać z rzecznikiem prasowym Lecha.
Jesteśmy przed meczem Lecha z Puszczą i tutaj byliśmy na tej takiej specjalnej odprawie bezpieczeństwa. Jak to wygląda w kwestii meczu Lecha z Puszczą, gdzie tych kibiców przyjeżdża tylko siedemdziesięcioro pięcioro?
Tak, no cały proces planowania organizacji tego meczu już zaczyna się na wiele dni przed spotkaniem oczywiście.
Mhm. Mhm.
Mówimy o meczu na najwyższym szczeblu rozgrywkowym w kraju, więc z naszej strony, jeżeli chodzi o działania klubu, no to zaczyna się to o wiele szybciej niż nawet rusza sprzedaż biletów.
Dokładnie.
Tak naprawdę tutaj jest I szereg spotkań z policją, z lokalnymi władzami.
Mhm.
To wszystko jest planowane, organizowane w taki sposób, żeby każdy mógł na stadion wejść bez problemu.
Widzieliście wcześniej B-klasę, no to jak wiecie, no tutaj jest spora, spora przepaść, jak trzeba się przygotowywać do meczów w B-klasie i właśnie w Ekstraklasie i to tak wielkiego klubu, jakim jest Lech Poznań. Bardzo dziękuję za te szybkie pytanka.
Dzięki bardzo. Dziękuję.
Moi drodzy, więc w porównaniu do meczu B-klasy, no to tutaj mamy wielką przepaść, jeśli chodzi o murawkę. Zobaczcie to, jak to, to jest piękne, równiutkie, jak linia jest ładnie wyrysowana, nie ma żadnej kępy, aż jak na to patrzę, się dziwię, że to nie jest sztuczna murawa, ona jest naprawdę naturalna, niesamowite.
Pokazano nam też atrakcje przygotowane wokół meczu.
Strefa rozrywki, a więc to miejsce, gdzie kibice mogą się odprężyć jeszcze przed meczem.
Pokazy na scenie, dmuchańce i wiele rzeczy dla najmłodszych. Poszliśmy też do sklepu Lecha, tam niektórzy z was mnie rozpoznali, więc miło.
Koszulki z nazwiskiem Ishak się najbardziej sprzedają. A kto jest drugi?
Walemark. No na meczu na pewno, tak.
Okej, Walemark, czyli nowa gwiazda zakontraktowana i najdroższy w sumie piłkarz.
Tak, zdecydowanie.
Okej.
Murawski swego czasu też miał dosyć dobre powodzenie.
Też mocno. Okej, jakiś Souza coś?
Tak. E, tak, Sousa też dużo.
Też. Souza. Souza byłby trzy.
Siódemka często też.
Do... A najdziwniejszy gadżet, jaki znajduje się w sklepie Lecha?
Najdziwniejsze co mamy?
Naj...
To się hobby horse, ale koziołek?
Naprawdę?
Hobby koziołek, tak.
Ole grube, serio?
<laughs> Mamy.
Czyli są osoby, które trenują hobby horsing i mogą mieć koziołka poznańskiego.
I mogą mieć koziołka.
To jest naprawdę mocny news, bardzo dziękuję.
Dzięki.
I spotkaliśmy się też z obrońcą Lecha Poznań, Bartoszem Salamonem.
<laughs>
Tego dnia był zawodnikiem niespodzianką na sektorze rodzinnym. Jest to bardzo spoko akcja Lecha, która odbywa się co mecz domowy na stadionie przy Bułgarskiej. Fajnie. Przeszliśmy się też po strefach V I P i nagle stadion zaczął się zapełniać. Ten czas minął bardzo szybko. Obserwowaliśmy więc rozgrzewkę piłkarzy z bliska
To jest system, który sczytuje dane treningowe z kamizelek piłkarzy Lecha, więc to jest mocne. To jest coś drogiego i nie chcę tego przewrócić.
i następnie ich wyjście na murawę. Kozak. Zajęliśmy miejsce za bramką, na którą strzelał Kolejorz.
Dobra, jesteśmy teraz za bramką Puszczy, no bo w tę stronę Lech będzie kierował swoje akcje, no i strzelał bramki, więc czekamy.
I to, jaki mecz trafiliśmy, to coś pięknego.
Ale gol! Ale widły! Idealnie tu stoimy, widzowie!
Lech trafiał do bramki za każdym razem.
trzy zero! W szesnastej minucie, jaki mecz!
Pierwsza połowa udana, a druga jeszcze lepsza, bo Kocioł robił robotę.
Ale tu chodzi pod tym kotłem!
Ostatecznie Lech wygrał aż osiem jeden, a przy jednej bramce nawet nas było widać w telewizji. O, tutaj sobie stoimy z operatorem. Po wszystkim zrobiłem sobie jeszcze z wami foty, serio dzięki, że jesteście. Przeszliśmy do strefy wywiadów z piłkarzami, a następnie na konferencję pomeczową. No przyznacie, że działo się tu nieco więcej niż na meczu B-klasy. B-klasy, która w Chwaliszewie też miała swój klimat. Tworzyli też go ludzie, nie można powiedzieć, że było tam gorzej, było po prostu inaczej. No i oczywiście na koniec dziękuję Lechowi Poznań za możliwość pokazania takiego meczu od środka. To na pewno dla was, widzów, było interesujące. No a po więcej takich materiałów subskrybujcie kanał, bo filmy co niedzielę o jedenastej. No i tu jest mój Instagram. Za każdego followa oddaję lajki. Do zobaczenia.